Kogo stać na ciepło dla pani Marii?
Na nowe buty dla Adasia.
Na jedzenie dla pana Bogdana?
Każdy z nas może być znaczącą zmianą dla kogoś potrzebującego. Zbliża się kolejny weekend cudów w ramach akcji Szlachetnej Paczki. O tym, jak nieść mądrą pomoc, opowie Zosia Grodzka, liderka mysłowickiego rejonu. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Już od 18 listopada na stronie Szlachetnej Paczki można zaznajomić się z różnymi historiami rodzin, które są cały czas klasyfikowane do tegorocznej edycji Szlachetnej Paczki. O ilu rodzinach możemy mówić w Mysłowicach?
Ogólnie odwiedziliśmy 40 rodzin. Właściwie to wciąż odwiedzamy te ostatnie, co jest naprawdę dużym sukcesem moim zdaniem w Mysłowicach. Na ten moment mamy 21 rodzin z darczyńcami już, aktualnie na stronie 0, co w sumie nas bardzo cieszy. 3 sprawdzane i jeszcze 3 do odwiedzenia.
Trzeba dodać, że te historie rodzin, szczególnie w Mysłowicach, one się pojawiają i znikają, więc też warto cały czas jednak zaglądać na stronę Szlachetnej Paczki www.szlachetnapaczka.pl, bo być może natrafi się na tą rodzinę, której będzie można pomóc, ale to chyba tak fajnie, że ten program już na dobre się po prostu tak wpasował w ogóle w tym okresie takim międzyświątecznym, że nie trzeba szukać tych darczyńców, bo oni sami się znajdują.
Tak. Myślę, że to było gdzieś tam z góry zaplanowane, żeby to się działo jednak mimo wszystko podczas weekendu, Jezus, podczas świąt. Dlatego, że no jednak ludzie mają takie poczucie, że idą święta i mam wrażenie, że jak robią dla siebie zakupy, to dorobienie tych zakupów gdzieś tam dla jakiejś rodziny z mniejszymi czy większymi potrzebami to nie jest problem po prostu. Takie odnoszę wrażenie. Poza tym jest taki duch świąteczny, mam wrażenie, i ludzie są bardziej przychylni i tacy pomocni też, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy, że jednak te rodziny znikają i na ten moment, tak jak mówiłam, mamy w sumie 0, <laughs> a myślę, że nie będzie problemu z tym, żeby te pozostałe rodziny też znalazły darczyńców.
Czym jest ta mądra pomoc, którą niesie Szlachetna Paczka?
Dla mnie osobiście to jest takie Taka pomoc w podniesieniu się z trudnej sytuacji, bo są różne sytuacje, na przykład śmierć jakiejś bliskiej osoby, czy jakiś wypadek, jakaś utrata pracy i to są takie sytuacje, z których ciężko jest się często podnieść, więc ten wolontariusz i ta paczka, choćby tylko żywnościowa i chemia, jest w stanie tej rodzinie pomóc zaoszczędzić gdzieś tam na przykład na ogrzewanie, bo nie ma ogrzewania, nie jest w stanie zapłacić, więc może sobie na to pozwolić, żeby spędzić gdzieś tam święta w ciepłym domu. I to często też są produkty świąteczne, typu rzeczy na pierniki, czy na jakieś barszcze, czy zupy, więc myślę, że ta mądra pomoc to jest bardziej takie właśnie dawanie wędki, a nie ryby, bo często te paczki świąteczne są po prostu, macie paczkę jednorazowo i gdzieś tam żegnamy się, a tutaj jednak ta praca jest od samego pierwszego spotkania do tak naprawdę czasami końca życia tej osoby, bo no po prostu trzyma się ten kontakt i cały czas gdzieś tam ten wolontariusz wspomaga tą rodzinę, tak? Więc no przynajmniej dla mnie to jest takie właśnie, takie bycie drogowskazem po prostu dla tej rodziny.
Podczas tegorocznej edycji jesteś już liderką tego mysłowickiego rejonu, ale wcześniej byłaś wolontariuszką. Z jakimi historiami przez te kilka lat, podczas których współpracowałaś ze Szlachetną Paczką, poznałaś się?
To jest wiele wspaniałych historii tak naprawdę, które jak się na pierwszy rzut oka zobaczy, no cisną się po prostu łzy. Miałam w zeszłym roku w sumie pana samotnego, rodzina się po prostu od niego odwróciła. Został sam po śmierci swojej partnerki i no, gdzieś tam potrzebował pomocy. No, żył po prostu w skrajnych warunkach, przyznam szczerze. Grzał sobie gdzieś tam piecykiem, ale nie miał w ogóle toalety, łazienki gdzieś tam, ciężko mu było chodzić. Jakiś pan przejechał mu po stopie, więc no, ciężko mu było w ogóle chodzić. Więc tam no, taka tragiczna sytuacja w sumie tak naprawdę, jak na XXI wiek i życie bez łazienki, prawda? No, nie wyobrażamy sobie tak naprawdę. No i odkąd go właśnie poznałam, tak trzymamy sobie kontakt i gdzieś tam jesteśmy dla siebie bliscy i myślę, że jemu to sprawia przyjemność i mi też to sprawia przyjemność, jak do niego od czasu do czasu zadzwonię i zapytam, co tam u niego, prawda?
No właśnie, bo Szlachetna Paczka to nie jest tylko pomoc materialna, to jest też często takie wsparcie psychologiczne. Czasami rozmowa z drugim człowiekiem, tutaj właśnie w tym przypadku wolontariuszem, dużo daje. Ilu tych wolontariuszy zaangażowało się w tegoroczną edycję?
W tym roku łącznie ze mną i wolontariuszką, która bardziej tutaj pomaga logistycznie, jest nas 17.
Jednak no, ci wolontariusze dochodzą na magazyn. Jakby są chętni, którzy wspomagają nas co roku, którzy są chętni wspomóc w tym roku dopiero. Przychodzą na magazyn i po prostu pomagają nam wnosić paczki i później je zanosić do aut, prawda, rozwozić, wnosić. Często to są na przykład wniesienie rogówki na czwarte piętro, więc tutaj strzelcy, tak jak co roku, nas wspomagają oraz osoby gdzieś tam poboczne, rodzina.
A tych wolontariuszy w terenie? No bo oni robią też kluczową robotę tak naprawdę, no bo odwiedzają te wszystkie rodziny i też weryfikują, kto może się zaangażować, kto może się załapać do tego programu, a kto nie.
Tak. Samych wolontariuszy, którzy działają aktywnie w terenie, w sumie jest 15. Więc jak na 40 rodzin, które mieliśmy do odwiedzenia, 15 wolontariuszy, no to, że tak powiem, chylę czoła im.
Jak będą wyglądały najbliższe tygodnie do tego weekendu cudów?
Tak naprawdę to jest taka najbardziej intensywna praca, jeżeli chodzi o mnie i zespół <laughs> logistyczny, dlatego że to jest zdobywanie transportu, to jest załatwianie, na szczęście magazyn już mamy załatwiony, na szczęście to jest, natomiast to jest też załatwianie ciepłego posiłku, bo też siedzimy przez cały dzień, tak naprawdę liczmy od godziny tej 8:30, 9 do godziny 17, więc no fajnie by było zjeść ciepły posiłek. To jest też załatwianie gdzieś tam busów, transportów. Trzeba umówić wszystkich darczyńców na daną godzinę, żebyśmy nie mieli kumulacji gdzieś tam na przykład, że nagle 10 paczek przyjeżdża i nie ma gdzie tego kłaść, ale też żeby one się po prostu nie mieszały. Więc to jest taka najbardziej intensywna w sumie praca. Wydawałoby się, że już gdzieś tam dochodzimy do końca.
Jeżeli załóżmy, po tym programie ktoś będzie chciał pomóc, ale nie znajdzie rodziny dla siebie, bo akurat już będzie zajęta, czy w jakiś sposób jeszcze można wesprzeć Szlachetną Paczkę?
My wciąż szukamy tak naprawdę gdzieś tam sponsorów, którzy są w stanie nam na przykład upiec blachę ciasta, powiedzmy, czy ugotować nam zupę, czy pomóc nam właśnie choćby w noszeniu paczek na magazynie, czy przynieść jakieś, nie wiem, ozdoby świąteczne. To wszystko dalej da się zrobić i można też przynieść gdzieś tam, zebrać, na przykład tak jak dzwoniła do mnie jedna pani i w szkole zbierają po prostu chemię i gdzieś tam taką żywność trwałą i robią taką dodatkową paczkę, którą my po prostu gdzieś tam dołożymy, czy po prostu damy innej rodzinie, która też będzie tego potrzebować, a akurat po prostu nie zdążyła się załapać gdzieś tam w te rodziny, które odwiedzaliśmy.
A w jaki sposób można się z Wami skontaktować?
Na fanpage'u niestety jest zablokowany, więc tam <laughs> niestety nie idzie, ale można napisać maila. Tam jest wypisany mail szlachetnapaczkamysłowice@gmail.com. Na moim Facebooku też przez numer telefonu, przez innych wolontariuszy. Tutaj jest dużo, że tak powiem, takich form kontaktu.
Powiedz mi, co przez te lata Tobie dała Szlachetna Paczka?
Myślę, że najważniejszą rzeczą to jest takie docenienie tego, co się ma. Bo jak się wchodzi i widzi się, że komuś zawala się świat po prostu i to dosłownie komuś się zawaliła na przykład podłoga, a ja mogę sobie wrócić do domu i spokojnie, że tak powiem, umyć się w ciepłej wodzie, czy przygotować sobie obiad normalnie w kuchni i wyspać się w wygodnym łóżku, no to myślę, że to jest takie docenienie i też docenia się <clears throat> te osoby, które są wokół. Bo tak jak mówię, są osoby, które po prostu zostały zostawione same sobie i też się docenia tą naszą rodzinę, która gdzieś tam cały czas trzyma z nami kontakt i wspomaga nas w ciężkich chwilach.
Bardzo Ci dziękuję za opowiedzenie o tegorocznej edycji Szlachetnej Paczki, a Państwa zachęcam do włączenia się w jakikolwiek sposób w tegoroczną edycję tego programu. Moim i Państwa gościem była Zosia Grodzka.
Dziękuję.
Kogo stać na ciepło dla pani Marii?
Na nowe buty dla Adasia.
Na jedzenie dla pana Bogdana?
Nas stać.
Nas stać.
Razem stać nas na to, czego brakuje panu Bogdanowi, Adasiowi, pani Marii i innym osobom osamotnionym w biedzie.
Bo razem stać nas na dobro.
Pomóż najbardziej potrzebującym na szlachetnapaczka.pl.